Odfajkowujemy sobie na liście gier, które tutaj przerobiliśmy, grę nienazwaną o gęsi. Bardzo mało zajmuje, to jest obecnie hit mediów społecznościowych. To jest taka typowa... Odpaliłem na chwilę, ale to chyba każdy w dobie... O. Każdy w dobie superinformacyjnej wie, o czym jest ta gra. Tak? Artyzm, gęsi, ludzie. Jedyna wada dla poniektórych, w tym dla mnie, ja tą grę otrzymałem za darmo, to jest to, że jest na sklepie Epiku. I chyba jest na Switchach, więc jak coś ten. To jest prawdopodobnie Unity, sądziłem po jakościach graficznych. I tak naprawdę zbyt wielu opcji nie ma, więc przejdźmy do konkretów, ale nie potrzebuję, tak? Rozpocznij. Wybieramy sobie jeden z trzech zapisów dla braciszka, dla mamusi, dla mnie. Tak, spacją gęgamy. To wygląda jak przygodówka zręcznościowa. Przyjemne jest to, że myszkiem możemy sterować jak w przygodówce, a możemy też sterować na wsadzie. To strasznie ładne w ogóle, ta paleta, sposób cieniowania, to jest rewelacja. Czy to jest ta słynna gra o niczym? Tak, znaczy to jest taka... No, kiedyś to bym się po prostu jakiś synonim słowa zesrał, ale bym, no, to by była moja ulubiona gra pewnie. Teraz bardziej oczekuję jakiegoś meaningful gameplay, jak tam gameplay, który ma znaczenie, ale tak to jest super gierka, no. Tylko już takich gier trochę mieliśmy. Ona tutaj oczywiście imponuje oprawą graficzną i innymi takimi rzeczami. Tak? Podświetlamy rzeczy, które gęś użyje. No jest to ultra słodki pomysł. Gra o wnerwiającej gęsi. Nawet tak, bazująca jeszcze na fizyce, oprawie i ładnej koncepcji i tyle. I jest przeurocze, nie? Można jeszcze biegać. A! X-em się trzepocze skrzydłami.
Nie, rewelacyjny. To jest pod względem oprawy, to jest super hit. To jest gra, na którą pójdą przedszkola, starzy ludzie, ludzie. Chyba nie wiem, czy są jakieś kultury, gdzie gęsi są przeklęte, ale raczej nie. Czy szybciej pływa, czy chodzi? Już sprawdzamy. Tak pływa z shiftem. Tak biega z tym, więc ciężko powiedzieć. Czy jest na Androida? Na razie tylko komórki. To nas to będzie na wszystkim. To ta oprawa, jestem ciekaw, czy to jest ładne, czyste cieniowanie, czy są tekstury. Ta oprawa powinna być na wszystkim. No i mamy zadanie, tak? Dostań się do ogrodu, spraw, aby ogrodnik... Czcionkę można zmienić, jak coś nie napisanego, aby ogrodnik zmógł. Ukradnij klucze ogrodnika, spraw, by ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny, grabie w trawie, grabie w stawie, przepraszam. Zrób sobie piknik. Przynieś i połóż na koc piknikowy kanapkę, jabłka, dynię, marchewkę, dżem, termos, radio, koszyk. No i mamy listę zadań, które trzeba zrobić. Tak? Dostać się do ogrodu. Pierwsze zadanko. W sumie trudne wylosowało. Tu jest jakiś wąż. Bardzo ładna. To jest dobre, nie? Oho. Nie, to jest takie urocze i niewinne, to jest super. Sprawmy, żeby ogrodnik zmógł. Już możemy się domyślić nawet, co tam trzeba było zrobić. Bo możemy, podejrzewam, czy możemy jeszcze tylko sterować tym. O, tutaj jest. Podejrzewam tak, ogrodnik nie lubi, wykrywam prostą zależność. Jak radio gra. Ciekawe, że jest fizyka, czy na przykład jak weźmiemy to, położymy tu i nalejemy do tego wody, to będziemy mieć konewkę? Chyba nie da się położyć. Albo ja jeszcze nie umiem. Czyli jabłko rzeczy, które musimy ten. I tu jest...
A, gość ogarnia. Ech. Słodkie, nie? Czyli ustawiamy radyjko gdzieś tam. Włączamy i spraw, by ogrodnik zmógł. Jest zrealizowane. Nie, no to jest super hit, nie? Ile to kosztuje? Właśnie nie sprawdzałem ceny, prawdę mówiąc. Okej. Zobaczmy, czy pójdzie tutaj w lewo. Wtedy. Nie. Trzeba jakoś go spowolnić, tak? Jest koncepcja, coś słyszałem z grabiami. Tam jest ta woda. <laughs> Podoba mi się to, w jaki sposób gra... Ach! A, nie nadział się. Szkoda. Czy możemy coś zrobić z tymi grabiami? Jakoś mądrze ustawić? Tak. Okej. I tak się żyje na tej wsi. Podoba mi się, jak gęś się patrzy na różne przedmioty. Okej, teraz tylko... O, właśnie, tak. Życiowa szansa. Uwaga.
Starszy poszedł odstawić radio, tam. Teraz klucze. Widzimy, że ma przy pasku klucze. Co sprawi, że założy przeciwsłoneczny kapelusz? No i tak możemy sobie myśleć. To teraz co to mnie fascynowało, to było jeszcze podiwanienie mu kluczy. Widok taktyczny. Nie, to ma urok niesamowity, nie? Czy da się trąbić? Tak, tak, tak. Tylko teraz chcę być cichą gęsią. Z racji tego, że chcę podiwanić staremu klucze. O! Moment, moment, mamy chyba to, czego szukałem. Nie! Kurczę. <laughs> Podoba mi się, że pewnie można zrobić najbardziej skurczysyńską rzecz tutaj. Mianowicie...
Tak, więc rozumiecie koncepcję, czemu ta gra jest hitem. Ona jest podobno bardzo krótka. Tam pisało tak, czcionka daje pole do ten, ukradnij, nie uteguj. Potem co? Grabie w stawie. To brzmi jak coś łatwego. Zrób sobie piknik i spraw, by ogrodnik założył kapelusz. To nie mam pojęcia, jak sprawić. Zobaczmy. Tak udźwiękowienie robi, nie? A! Sorry. <laughs> Piękna jest ta animacja tej gęsi. Okay, myślałem, że staw jest, myślałem, że jest głębszy. Powiem szczerze. <laughs> Okej, no tak tylko chciałem to zaznaczyć. Nie na słodkie, już możemy to zobaczyć na streamku. A tak z gęsi mi się wydaje tyle, ludzie taki podsumowujący materiał. Ktoś nie widział, no taki mały hicior, nie? Chyba i 80 zł góra, więc hit przecen, podejrzewam, jak wyjdzie na Steama, no to ludzie będą się zabijać.